Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Ostatni w tym roku. Czas na szpil! Dopiero co zaczynaliśmy piłkarski rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a już dobiega końca. W niedzielę w Pruszkowie niebiescy rozegrają ostatnie spotkanie w tym roku i bardzo chcą zakończyć go zwycięstwem.
Jedziemy na spotkanie ze Zniczem z takim nastawieniem, żeby te mecze wyglądały tak jak tych ostatnich kilka spotkań z wyłączeniem meczu z Polonią Warszawa. Jesteśmy nastawieni na to, że Znicz jest intensywny, ale myślę, że taki zimny prysznic, który mieliśmy z Polonią, sprawił, że jesteśmy cały czas skoncentrowani, czujni i wiemy, co mamy na boisku robić, także liczmy na to, że zgarniemy trzy punkty.
I think it's the most important in football is the last match. So now we win in the cup, really important game. And now everyone will remember the game in um, Pruszków, so we will go there focus one hundred percent, and uh, we will give one hundred percent and try to, to win the game because we want to go happy to the holidays.
Cel na ostatni mecz roku? Na pewno chcemy go wygrać, dobrze zakończyć ten ostatni czas, który jest dla nas bardzo dobry i, i myślę, że to jest, to jest naszym celem.
W ostatnim ligowym meczu z Odrą Opole Daniel Szczepan znalazł się w wyjściowym składzie po raz pierwszy od pucharowego spotkania w Świdniku. Szczepek, najlepszy strzelec zespołu do spółki z Bartłomiejem Barańskim, uczcił swój powrót do jedenastki golem, zdobytym już w pięćdziesiątej czwartej sekundzie gry. Nasz napastnik liczy, że w Pruszkowie znów pojawi się na boisku od pierwszej minuty.
No bardzo cieszę się z tego gola, bo, bo dawno go nie strzeliłem, ale, ale dla nas najważniejsze jest to, żeby, żeby wygrywać i, i, i myślę, że to się, to się dla nas jako drużyny najbardziej liczy. A na ostatni mecz nie wiem, jaki, jaki wyjdzie skład, ale liczę na to, że, że pojawi się w pierwszej jedenastce.
Przed ostatnim spotkaniem tego roku niebiescy plasują się na czwartym miejscu w tabeli ze stratą sześciu punktów do drugiej Arki oraz tylko dwoma oczkami przewagi nad siódmym Górnikiem Łęczna. Ewentualne zwycięstwo w Pruszkowie pozwoliłoby umocnić się w strefie barażowej przed zimową przerwą.
Nie ma co ukrywać, że rzeczywiście punktujemy dobrze. Nie zawsze z gry tak wychodziło, były mecze, gdzie trochę nam dopisywało szczęście, ale też cały ten proces, który wdrażamy, jest widoczny i te mecze rzeczywiście pokazują, że idziemy w dobrym kierunku, że jesteśmy coraz częściej groźni dla rywala, w swoim polu karnym potrafimy sobie radzić nawet w trudnych sytuacjach.
No i oby tak było właśnie w spotkaniu ze Zniczem, żebyśmy często byli pod polem karnym, żebyśmy strzelali kolejne, kolejne bramki do naszego dorobku, tak jak w tych meczach na Stadionie Śląskim. No a z tyłu, żebyśmy kolejny mecz mogli zagrać na zero.
Do Pruszkowa niebiescy pojadą po pucharowej wiktorii w Skierniewicach. Ruch awansował do ćwierćfinału Pucharu Polski po dwunastu latach przerwy. Na pucharowy mecz z Unią trener Dawid Szulczek dokonał sześciu zmian w wyjściowej jedenastce względem ligowej potyczki z Odrą Opole. Niebiescy zaprezentowali się bardzo solidnie, ale czy ktoś swoim występem zapracował sobie na pozostanie w podstawowym składzie? Tego trener nie chce przesądzać.
Funkcjonowaliśmy dobrze jako drużyna wczoraj i było dużo takich dobrych momentów. Natomiast nie chciałbym też indywidualnie jakoś specjalnie wyróżniać. Jestem bliższy podjęcia decyzji, ale no na ten moment jeszcze nie mam, daję sobie czas. Wiem, że też niektórzy zawodnicy zgłaszają delikatne odczucia bólowe po tym meczu pucharowym. Przeciwnik był bardzo agresywny, szczególnie w pierwszej połowie. No i zobaczymy, jak w sobotę będą się czuć, ale myślę, że w komplecie pojedziemy do Pruszkowa.
Choć niebiescy, w przeciwieństwie do Znicza, będą mieć w nogach dziewięćdziesiąt minut pucharowej rywalizacji, zdaniem trenera nie będzie to miało wpływu na niedzielne spotkanie.
Moim zdaniem nie powinno to mieć żadnego znaczenia, bo nie gramy trzy dni po, tylko cztery, więc nie, nie mamy siedemdziesięciu dwóch godzin, tylko mamy ponad dziewięćdziesiąt. A jak jest ponad dziewięćdziesiąt, to jest i super kompensacja i nie jest potrzebna jakaś dodatkowa, nie, jest, nie, nie potrzebujemy dodatkowych jakichś procesów regeneracyjnych poza tym, co robimy, bo to jest czas, który w zupełności większości piłkarzy na świecie wystarcza, żeby się zregenerować dobrze do kolejnego meczu.
W ostatnich tygodniach niebiescy imponowali skutecznością pod bramką przeciwników. Zwycięstwa pięć do zera z Chrobrym Głogów i sześć do zera z Odrą Opole robią wrażenie, ale na uwagę zasługuje także gra defensywna naszego zespołu. W ostatnich pięciu spotkaniach chorzowianie stracili tylko jedną bramkę.
Na pewno bronimy z dobrym poświęceniem. Czasem dopisuje nam szczęście, jakiś słupek czy poprzeczka, bo tak było w tych ostatnich spotkaniach również z Polonią, Sodrą i, i w tym spotkaniu z Unią Skierniewice. Natomiast e, straciliśmy trochę za dużo tych bramek w sierpniu i wrześniu. E, potem było lepiej, ale nie jest jeszcze tak, że jest idealnie, bo rywale sobie sytuację stwarzają, także fajnie, że tracimy mało goli, ale musimy jeszcze bardziej to ograniczyć, żeby rywale po prostu nie stwarzali sobie aż tylu sytuacji, wtedy będzie jeszcze lepiej.
Yes, it's uh, really important. It's not just the goalkeeper, it's all the team. All the team work uh, together like, like family. Also in the last game, um, Lukic and Martin Konczkowski did two really great saves and uh, helped me to, To have zero. I think we understand uh, each other really good. Okay, there are some games maybe that we can uh, improve, but it's, it's uh, normal in football. You can always uh, improve. And uh, I think that uh, our rating and uh, our understanding of the game it's really high. So I think it's we work really good together.
Martin Turk wystąpił w tym sezonie w trzynastu ligowych spotkaniach. W sześciu, wraz z kolegami z defensywy, zachował czyste konto.
I think that now I'm playing better, like in the first games. I, I need a little bit of adaptation, but still it's, uh, you have, I'm young and you have always, uh, like I said previously, you have always time to, to, to improve. And I think with the coach, with the team, uh, we can do even better and greater job.
Czas na szpil! O udane zakończenie roku w niedzielę nie będzie łatwo. W ligowej tabeli nasz rywal Znicz Pruszków plasuje się blisko strefy barażowej i w tym sezonie utarł już nosa niejednemu faworytowi. Znicz zgromadził do tej pory na swoim koncie dwadzieścia pięć ligowych punktów i traci tylko cztery oczka do strefy barażowej. W tym sezonie drużyna trenera Grzegorza Szoki pokonywała już między innymi Wisłę Kraków, Bruk-Bet Termalikę czy dwukrotnie Polonię Warszawa.
Jest to zespół, który jest taki, używając słowa może nieprzewidywalny, potrafi z dobrymi zespołami, czy to z Wisłą Kraków na początku, czy to zremisować z Ł K S-em w ostatnim czasie, czy wygrać ostatni mecz, więc to jest taki zespół, który jest niewygodny, ale też niewygodny dlatego, że jest dobrze zorganizowany. Przede wszystkim jeśli chodzi o fazę bronienia, gra z ustawieniem w trój, z trójką obrońców, jest dobrze zorganizowany w obronie, dobrze przesuwa, zamyka przestrzenie i przez to rywalom trudno czasem jest się przebić, ale jest to też zespół, który, którego można e, słabości wykorzystać i my myślę, że musimy w ten sposób do tego podejść. A drugą dodatkową taką rzeczą to też są stałe fragmenty gry, jeśli chodzi o ofensywę, więc e, tutaj mają dośrodkowującego bardzo dobrego, doświadczonego zawodnika Radka Majewskiego, który potrafi bardzo dobrze dograć piłkę w tą przestrzeń dokładnie, którą chcą i to widać, więc dlatego też te stałe fragmenty są ich mocną stroną. A jeśli bym miał powiedzieć trochę o ofensywie, to jeśli chodzi o ofensywę, to jest też zespół, który dobrze radzi sobie, jeśli chodzi o fazę przejściową i bardzo dużo akcji kreuje po dośrodkowaniach z bocznych sektorów boiska i w taki sposób też strzela bramki, więc na to musimy być uczuleni, na to musimy być przygotowani, ale tak jak zawsze, jak do każdego meczu, przygotowujemy się także do tego, także robimy swoje.
No w tej lidze myślę, że, że nie ma słabych drużyn, a Znicz Pruszków jest również dobrą drużyną.
Graliśmy z nimi tutaj na Stadionie Śląskim i pokazali, że, że też tam jest bardzo dużo jakości.
Szczególną uwagę trzeba będzie zwrócić w niedzielę na Daniela Stanclika. Napastnik Znicza zdobył dziesięć ligowych bramek i jest trzecim najlepszym strzelcem Betclic pierwszej ligi.
No trzeba uważać, bo jak widzimy, w tej rundzie jest bardzo skuteczny, jest nieprzyjemny też dla, dla, dla obrońców. Na pewno trzeba mieć to na uwadze i na pewno musimy w taki sposób też reagować, jeśli chodzi o fazę bronienia i też bezpośrednio w polu karnym, aby też mocno być uczulonym na te jego atuty.
Ostatnia w tym roku delegacja ruchu to także ostatni wyjazd dla kibiców niebieskich, którzy w ostatnim półroczu imponowali liczbami, w jakich pojawiali się na stadionach naszych rywali. Runda jesienna pod względem wyjazdowym jest rekordowa. Spotkanie w Pruszkowie będzie dla niebieskich już piętnastą delegacją w tym sezonie. Na wszystkich meczach obecna była również niebieska szarańcza. Łącznie na spotkaniach wyjazdowych stawiło się blisko czternaście tysięcy kibiców ruchu, co daje imponującą średnią dziewięćset osiemdziesiąt jeden fanów. Te liczby warto docenić tym bardziej, że aż dziewięć z czternastu wyjazdów rozgrywano w dni pozaweekendowe.
Ogólnie rzecz biorąc tak, no jest bardzo dobra forma, tylko nie, no rewelacyjnie brakuje dwóch, tej, tego Płocka i Arki, żeby był kompletny i to był wtedy rewelacja, nie, z naszej strony, no. Tak ogólnie jest bardzo dobra forma, wysoko, nie, no o tym zawsze piszemy, też podkreślamy to, że kibice są z klubu na dobre i na złe.
Wszystkim wyjazdowiczom serdecznie dziękujemy za dotychczasowe wsparcie na obcych stadionach i mamy nadzieję, że w niedzielę w Pruszkowie wspólnie zakończymy ten rok pozytywnym akcentem. Przed nami ostatnia w tym roku dziewiętnasta kolejka Betclic pierwszej ligi, po której rozgrywki zapadną w dwumiesięczny zimowy sen. Popatrzmy na terminarz najbliższej serii gier i ligową tabelę. Na początek Miedź zagra w Stalowej Woli, a krakowska Wisła w Warszawie. W sobotę G K S Tychy podejmie Kotwicę, lider z Niecieczy zmierzy się z Chrobrym, a rzeszowska Stal będzie gościć Górnika. W niedzielę przed meczem Ruchu ze Zniczem starcie w strefie spadkowej Pogoń kontra Odra, a po zakończeniu spotkania w Pruszkowie Wisła Płock zagra z Wartą. W poniedziałek na zakończenie kolejki ciekawie zapowiadające się starcie L K S-u z Arką. W fotelu lidera tabeli zimować będzie Bruk-Bet Termalica, która o pięć punktów wyprzedza obecnie Arkę. Skład strefy barażowej bez zmian. Miedź, Ruch i dwie Wisły. Pod kreską po wysokiej porażce w Chorzowie znalazła się Odra, która dołączyła do Pogoni i Stali Stalowa Wola.
Dobry, tu Adler. Witam was we ostatnim czas na szpilowym konkursie w tym roku. Ale najprzód rozwiążymy ten ze ostatniego programu. Najbliżej wskazaniu właściwej frekwencji na szpilu za Odrą był użytkownik Adrian Jędrzejczyk jeden trzy pięć siedem. Gratulujemy i lecimy ze kolejnym konkursem. Napiszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu Znicz Ruch. Kto pierwszy trafi, dostał od nas bon na sto złotych do wykorzystania w naszych strefach kibica. Pyrsk niebiescy. Czas na szpil!